Siemanko, witam w piątek. Słuchajcie, ja zacząłem dzisiaj od serwisu koparki, bo trzeba było wysmarować wszystko jak trzeba. Trzeba pilnować tych godzin, żeby tam nie przekraczać tych 8, co smarowanie z tego co czytałem, więc posmarowałem maszynę, mogę się zabierać za ładowanie płatwi na górę. I taki jest plan. Mam nadzieję, że... Kurde, muszę przodem podjechać. Że nie będzie mi się za bardzo kręcić podczas jazdy tam do góry, bo ona ma 6 metrów. Więc mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Zobaczymy. No i wszystkie na górę, nie? Tak się zastanawiam teraz, czy tak jak dostanie słońca. Ta jedna jest surowizna z tego powodu, że stwierdziliśmy razem z Hubertem, że nie będziemy jej impregnować, no bo ja będę musiał ją zaimpregnować czymś brązowym, tak naprawdę. Mam nadzieję, że nie będzie, ona mi się nie zacznie teraz tu kręcić, kurde, jak dostanie słońca. Będę musiał jakoś pomyśleć, żeby w miarę szybko ją, chociaż to i tak, jak zanim ja płatwię, pójdę na górę. Jak będzie miała się skręcić, to się skręci. Będziemy jakoś dociągać, ściągać to do krokwi i tyle. No nic się nie poradzi tak naprawdę. No zobaczymy. Mam jakiś brązowy zajzaje, taki impregnat jakiś tani, to może chociaż tym na początek wysmaruję. A później zobaczymy, co to będzie. Czym to będziemy kryć i w ogóle. Nie wiem, może w weekend się wezmę i przelecę ją na szybko. A na razie lecimy z płatwiami na górę. Mam nadzieję, że jakoś mi się uda bez wideł, że bardziej na lince, żeby to robić. Wydaje mi się, że będzie chyba łatwiej. Tam tylko czy na górze trzeba będzie coś popodkładać pod nie. No nie wiem. No co, spróbujemy, zobaczymy. Pierwszą to jest i tak... Nie, to jest też szóstka. To lecimy na górę z tym. A i co jeszcze wam chciałem powiedzieć, nie ma w ogóle uwzględnionych mieczy w tym. Jak to się nazywa? W ogóle nie ma uwzględnionych mieczy w projekcie. Znaczy projekt pokazuje, że są miecze, ale nie ma ich w rozpisce więźby, czyli będę musiał ogarnąć ten temat i tak to będzie musiało być, żeby to po prostu, kurde, wziąć i domówić. To będą raz, dwa, 8 kawałków po około, ile one będą miały? Nie wiem, będę musiał to zmierzyć, ale mają chyba 90 cm od słupa jest w obliczeniach statycznych napisane, więc one będą tam miały z 1,20 m, tak coś koło tego. Szkoda, bo tamte pojechały. Normalnie masakra. Ale może jeszcze Hubert ma, zaraz do niego zadzwonię w sumie od razu. Trzeba będzie tylko przekątną policzyć. Bo ja pierdzielę, jaki ciężki, co jest? Ty, głupie. Dawaj drugi kawałek.
No w miarę komfortowe będzie w tej pozycji, żeby to wycinać. Mnie się wydaje. Tyk, i postawimy tylko, a nie tą stroną, bo ta jest... Nie ma tutaj tego kawałka, więc trzeba będzie dać tak już, jak będzie ona sobie szła. Ale to i tak będę musiał przekładać prawdopodobnie. Dobra, nieważne, bo gadam głupoty. Kończę i lecę rzucić tego tutaj. Płatew jeszcze jedna i supy. Trochę schodzi, ale... Okej, ja sobie stoję, pilnuję, metalak za mnie robi robotę. Trochę mogę w tamtą stronę dać. Mamy drugi kawałek też tutaj, także jest spoko. Tak też przy okazji patrzyłem na to, jak równe są te płatwie i ta jest lekko, widzę, wygięta i zastanawiam się, jak to lepiej dać, ale chyba dam wybałuszenie do strony krokwi, dlatego że w razie czego mogę sobie tu liznąć heblem, żeby to doprowadzić, żeby wszystko ładnie się zeszło. Tak mi się wydaje i tak chyba też zrobię. Czyli wypuklone idą w tamtą stronę. Później sznurek, hebel, to nie trzeba na jakiejś dużej długości, tylko tyle, ile będzie głębokość zaciosu. Heblem sobie przelecieć, doprowadzić, żeby to było po sznureczek i później krokiew nam ładnie będzie siadać. To że tam zdejmę 2 czy 3 mm, czy nawet 4 na środku, na małym kawałeczku z przekroju, to i to no dokładnie z takiej szerokości to się nic nie wydarzy, a może zrobić dużo dobrego, bo później jak będziemy wszystkie krokwie sobie ściągać, skręcać, to po prostu powinien ten dach być równy. Tyle o ile oczywiście, bo to jest też drewno, trzeba brać na to poprawkę oczywiście, że to i tak pewnie gdzieś tam będą jakieś nierówności, nie? Ale na pewno będzie plus taki, że będziemy mogli sobie to dociągać nawet pasem tą krokiew do tej płatwi. Mam taką nadzieję, że będzie można to ściągać razem i że to zrobi robotę. No zobaczymy. Pierw trzeba jeszcze zamki dobrze powycinać. Byłem Dominika wyciągnąć jeszcze przed tym, jak po córkę pojechałem. Załatwiałem te miecze. Od Huberta udało się ogarnąć, także już są. Szybko przyjechały, ekspresowa dostawa, także tam leżą 4 sztuki. Tam wyjdzie koło 1,30 m na miecz, jak liczyłem tą przyprostokątną, przeciwprostokątną, przepraszam. Także takie sprawy. To co, zaczynamy. Trzeba tak teraz te płatwie podobierać. Z tej strony mam skoble zabite. Ona będzie tu trochę przydłuższa, więc chyba tak myślę, jak to najlepiej zrobić i rozwiązać. Już zaczyna se pękać tu i ówdzie. No ale to wiadomo, będzie. Murłaty też już zaczynają, tym bardziej, że słońce teraz będzie mokre były, wody się napiły, teraz będą rozsychać.
Słuchajcie, tak rozkminiam. 520, trochę za długi chyba ten zamek będzie. Dwa razy wysokość i jeśli patrzeć na projekt, na te obliczenia statyczne, to wychodzi tak, że wygląda to, że z tej strony ten zamek dosięga tyle samo, co jest grubość słupa, więc wychodziłoby, że 16 razy 3, czyli 48 mamy tutaj, środek 24, no i po 8 w każdą stronę. I tak trzeba będzie chyba to wymyśleć, że tak o ten zamek nasz będzie. Tu mamy te pęknięcie i wydaje mi się, że będzie dobrym sposobem tutaj 130 zaznaczyć sobie tak o i praktycznie odetniemy całość tego pęknięcia tutaj i zostanie nam ta strona, jeśli dobrze mówię, tak. I ta płatew pójdzie sobie tam o. Dobra, mamy to wymalowane co i jak, więc teraz co, na bok to dajemy i zaczynamy kroić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co do jakości tych prac, ja będę się starał to wyprowadzić jak najlepiej. Wiem, że tam pisaliście, że to później się rozeschnie i w ogóle i nie ma sensu, ale ja lubię, jak jest dokładnie i tyle. Będę się starał jak najlepiej. Wiadomo, że i tak, zresztą pisałem tam do kogoś chyba, że i tak się staram, żeby było dokładnie, a i tak zawsze się potrafi coś spieprzyć i tak, i tak, więc lepiej trzymać się tego, żeby zrobić jak najdokładniej, a jak będzie jakaś mała pomyłeczka, to będzie mała, a nie tak, że a ciachnę, tak jak mi pasuje, jest dobrze, będzie pan zadowolony. Chociaż z piłą to będzie ciężko i tak, i tak. Jeszcze natnę tą stronę. Ustawię sobie od linii luzu. Będę się starał zostawić. Szału nie ma. Pierdzielony. Dobra. Przechodzę na drugą stronę. Chyba będę musiał więcej luzu sobie dawać, wiecie? Wydaje mi się.
Więcej luzu dawać, żeby później mógł to doprowadzić, doszlifować, bo wydaje mi się, że ten łańcuch zbiera jak nie wiem co. Wiadomo, że mamy w Polsce wirtuozów na pile, ale ja do nich nie należę. Ja pierdolę, zobaczcie. To jest lipa jak chuj. No ale mi to poszło. No i zobaczcie, co to jest za lipa. To jest wiocha taka, że nawet nie chcę mówić. Uciekła mi piła, zobaczcie, tutaj też, nie? To się doprowadzę jeszcze, ale tutaj to 125. Wiadomo, że mogę tam zrobić na 135 w tym, to nie ma to tragedii, nie? Ale ogólnie jest muka. Weź to teraz popraw wszystko tak, żeby to było miało ręce i nogi. Wiadomo, że to jest mój margines błędu tak naprawdę. Ale co ja teraz tu mam wymodzić z tego? No niby tu szedłem z krechą, kurde. A co za lipa. Te. No dobra, nic, coś trzeba wymyśleć, tylko co? To spróbuję doprowadzić całość na 125, a tam zrobię 135 w tym i tyle. Oszukamy trochę na tym, a na następnych będę musiał uważać. Patrzcie, jak tu spierdzieliło, nie? Byłem sprawdzić dokładnie co i jak. I mamy od muru 1,14 m do końca płatwi. I teraz sprawdzam sobie tutaj 1,14 m i 4,72. Czyli to mamy 5,72, 5,82, 5,86. 5,86 to jest tyle, ile my potrzebujemy. I teraz od najkrótszego tutaj miejsca 5,86. Zobaczmy. Patrzę, jakbym chciał po prostu poprawić, by mnie to męczyło. 5,86. Patrzcie, mamy dotąd. Czyli jeszcze naprawdę mógłbym z tej płatwi wykroić jedną. No dobra, ale na razie zostawiam, bo nie wiadomo jak pójdą kolejne, więc lepiej chuchać na zimne. Tu mam doprowadzone wszystko w kącie jak trzeba. Już za chwileczkę, kochanie. Tu też mamy równo po całości. Na końcu kąt jest. Więc wydaje mi się, że będzie spoko. Tu nie sprawdziłem jeszcze. No to ta końcówka to można było ją troszkę jeszcze Doskrobać gdzieniegdzie, ale no niewiele, tylko tutaj jakieś tam minimalne te. Także co, no, bierzemy się teraz za drugą, żeby parę zrobić płatew, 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 czyli tamta z góry musi dojść, czy ta, no obojętnie tak naprawdę, tylko sprawdzę sobie jeszcze wymiar, czy trzymam. 400 takie 79,5 tutaj, no tu 480. To 400, no zrobimy na 479. Jak tam się ukroi za dużo, to będzie coś na doszlifowanie. 479 i tutaj, no tu raczej trzymamy to, tu nam się już nic nie zgubiło, te 125 jest. I tutaj 130, no tu bardziej warto chyba patrzeć na ten wymiar. No tu mamy takie 130. Kurde, nie widzę dokładnie. No 135 jak w mordę strzelił. A ciacham teraz tutaj prostego. A tu mam w końcu kąt. Tu też, no niby było, tu jakaś buła wyszła. Tak o powinno być. Czyli tu do zebrania jeszcze delikatnie. Dobra, to już się dotrę. To już się dotrze. Krzywo idzie. Dobra. To byśmy mieli tą stronę. Jednak ciachać to na boku tak. Nie ma opcji, no bo z boku tak od boku to nie dam rady. Nie ma możliwości tutaj na pomyłkę.
Przelecę sobie tak, natnę linię i z drugiej strony to samo zrobię. Ale zjebałem coś. Zobaczcie. Nie ma bata. Nie, no tu po linii, widzicie? Tu się za grubo wciąłem. <coughs> To jest do zebrania jeszcze prawdopodobnie, tak. Tam idzie linia. Tu jeszcze trochę do zebrania. Dobra, mu młotkiem przypier. Uderzę.
I bateria mi padła, słuchajcie, i nic nie zrobiłem, tylko tu sobie jeszcze wytrasowałem te następne cięcie, bo to będzie tak jakby po ukosie, nie? Tamta będzie nachodzić, a ta na tą będzie nachodzone. No i tu powycinałem te już mi lepiej poszło, powiem wam z tym. Już troszkę można przyszlifować tą piłą, także będzie dobrze. Mi się wydaje, że jutro temat ogarniemy wszystkich płatwi prawdopodobnie. Trochę tu podszlifowałem. Tu to, tu to. Tu się staram, żeby było wszystko równiuśko. Kąty mamy zachowane jak trzeba. Tutaj, tutaj również. Tutaj chyba też. No tutaj kurde, powiem wam, że zobaczcie, nie dopatrzyłem jeszcze. Nie, no, a z tej jest. No to tak z tym drewnem, może coś tu odstaje, albo jakiś sęk. No ale tu mamy, nie? Także no spoko będzie chyba. Pomierzone, posprawdzane. No i taki przetarty szlak dzisiaj. To trochę się pogadałem, Sylwek przyjechał, teraz pogadaliśmy trochę. I dzisiaj dziewczyny mówią, że dziś jedziemy, więc pakuję się. Nie siedzę dłużej. Jutro od rana wpadam tutaj na górę. Zacinamy wszystkie zamki, jeśli chodzi o to. I mam też taki mały pomysł. Nie wiem, na ile on jest dobry, na ile nie, ale powiem wam, że może wam pokażę od razu na szybko, o co mi się rozchodzi. Na tym <laughs> będzie lepiej, bo lżejszy. Chodź tutaj, kurde. Powiem, co ja sobie myślę na ten temat. Gdzie tutaj się, kurde, rzucasz? Tu mam już obcięte w kącie mniej więcej końcówę. O, jeszcze telefon. Zajęte, przepraszam. Czy ktoś... O co tu chodzi? Nie, nic się nie dzieje. Tutaj o, po środeczku, czyli mamy jakieś 240, czyli tutaj o, bardziej tak o tutaj, na 240 i to będzie po 120 w każdym, przepraszam, po 80, czyli do 320, 160 tutaj i tutaj też 80. To jest nasz słup, który będzie sobie tutaj leżał. Stał, nie będzie leżał. I mam zamiar zrobić tutaj coś takiego. Jeśli tu mamy 160, to połówka będzie 80. Czyli po 40 od każdej strony. Tu 40, tu 40. I teraz będzie tu 40. Może za małe nawet, nie wiem. I tu 40.
Kurde, nie sięgnie mi chyba. A nie, trochę sięgnie. I myślę nad tym, albo nawet większy niż 40. Myślę nad tym, żeby tutaj zagłębić się na jakieś... Przepraszam, ta idzie na górę, ale to nieważne, to tylko chcę zademonstrować, o co mi chodzi. Tutaj na jakieś 20 mm zrobić głębokie wcięcie, a w słupie zrobić taki mały czopik na 20 mm. A to tylko po to, żeby on sobie elegancko tu wlazł i żeby już w momencie jeszcze przed przykręceniem on już sobie fajnie stał i był zasklepiony w jakiś sposób. Można by było czopa pociągnąć wzdłuż dalej, ale wtedy chyba osłabiamy tą całość, nie? Więc tylko po to, żeby sobie takie gniazdo zrobić, chyba zrobię w słupach gniazda i tak to będzie wyglądało. Pod każdym czterech i później tu przyjdą szpaksy od góry, jakieś długie muszę znaleźć. Szpaksy, a tu jeszcze przyjdą gwinty, żeby to wszystko poskręcać razem i taki mam plan. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Czy to mądre, czy to nie, to już wy możecie ocenić, ale mi się wydaje, że tak zrobię. Bo tak leżący na słupie leżąca płatew, tylko przykręcona wkrętem, jakoś tak mnie nie przekonuje. A taki małe wpustka i czopik na 20 mm myślę, że już robi robotę i już to zawsze będzie jakoś się trzymało. Choćby nawet wkręty puściły i w ogóle to i tak to nigdzie nie poleci, bo ciężar dachu sam będzie dociskał płatwie. No i na boki to nie będzie miało jak uciec, a jeszcze do tego będą miecze. Także spoko będzie. Dobra, nic. Uciekam, sprzątam to i spadam. Do juterka. Nie wiem, co ja dzisiaj z tego materiału sklecę, bo wiele tego nie było. Nie popisałem się zbytnio z robotą. Jeszcze jutro będę leciał do Sylwka gdzieś na godzinkę, tylko obsypać tam już z zewnątrz ten fundament tym rodzimym i to będzie koniec na teraz. Jeśli chodzi o roboty u Sylwka, od poniedziałku zapierdzielamy tutaj. Myślę, że jak jutro się powycina zamki, to słupy tylko przygotujemy w poniedziałek i we wtorek składamy całość, jeśli chodzi o płatwie. No i tyle. Muszę tylko do kotwy chemicznej kupić sobie te nozle, bo mam zamiar też tu w miejscach słupa nawiercić szpilkę. W słupie nawiercimy też szesnastkę otwór i słupy na szpilkę nałożymy. Przed montażem jeszcze płatwi. Trzeba będzie to tylko dobrze poziomy posprawdzać. Nie wiem, jak to jeszcze zrobię, czy któregoś wieczora, jak się ściemni, fajnie to popuszczam wszystko, żeby je poucinać jak trzeba. Wszystko, żeby miało ręce i nogi i tyle w sumie. Dobra, to spadam. Trzymajcie się, dobrego weekendu wam życzę i widzimy się jutro jeszcze. Zobaczymy, co ja tutaj wyskrobię, co wyrzeźbię, ile płatwi zepsuję. Mam nadzieję, że żadnej już teraz. Mniej więcej jakiś patent się wypracował, jeszcze się go ulepszy jutro i będzie dobrze. To uciekam, narazka, trzymajcie się.